Cześć, z tej strony Kamil, piątek, 18, kolejna kryptoprasówka przed nami. Zaczynamy. W dzisiejszej kryptoprasówce przede wszystkim chciałbym z Wami porozmawiać o dwóch tematach. Jednym tematem jest nowy projekt w trendzie oczywiście DeFi, Decentralized Finance. A w trendzie DeFi projekt, który w ostatnim czasie zyskuje bardzo dużą popularność na 4chanie, na Reddicie, czyli we wszystkich miejscach, w których zawodowi shillerzy czekają tylko, żeby wyshilować nowego coina i w momencie, w którym coin z mocnymi podstawami znajduje się, to wtedy odpalają wszystkie możliwe swoje działa. I właśnie w tym momencie jest to samo. Porozmawiamy sobie o nowej kryptowalucie, o nowym tokenie bardziej, o nowym tokenie w trendzie DeFi, który jest innowacyjny, jest ciekawy i łączy świat, można powiedzieć, offline z tym światem blockchainowym, ale zastanowimy się, czy moment, w którym w tym momencie jest wyceniany na rynku, czy to dobry czas na wyjście, ponieważ jak zwykle bywa, mało kto sprawdza szczegóły. I właśnie dzisiaj z Wami chciałbym wejść w te szczegóły. A co to za coin? O tym porozmawiamy już za chwilę. W drugim temacie odcinka porozmawiamy sobie o skalowalności Ethereum, czyli o nowym projekcie, który niedawno ujrzał światło dzienne już na mainnet Ethereum. Projekt oparty o Zero Knowledge Proof, projekt, który ma wyskalować Ethereum do mainstreamowego poziomu. Jest to projekt przygotowany na globalną adopcję. Dlaczego? O tym właśnie też dzisiaj porozmawiamy i znowu chciałbym Wam wrzucić pewną ciekawostkę. Mianowicie ten projekt w tym momencie wystartował, nie ma swojego coina, ale warto się mu przyglądać z inwestycyjnego punktu widzenia. Dlaczego? Dlatego, że gdy znowu wczytamy się w szczegóły, to okazuje się, że za jakiś czas ten coin prawdopodobnie się pojawi, token prawdopodobnie się pojawi. Ale co to za projekt? O tym właśnie znowu za chwilę, o tym właśnie dzisiaj sobie porozmawiamy, czyli dwa główne tematy tego odcinka. Nie przedłużając już teraz, przechodzimy do konkretów. Ale zanim zaczniemy, pamiętajcie o naszych grupach, na których rozmawiamy, dzielimy się analizami, czyli jest Brainstorm, grupa, w której jest czat, w której możecie porozmawiać z innymi członkami grupy oraz ogłoszenia, czyli tam, gdzie wrzucam różne analizy, newsy i ciekawostki, które wpadły na rynek kryptowalut. Więc dołączajcie, Linki są w opisie, zapraszam Was serdecznie, a teraz przechodzimy do konkretów. Projekt, o którym wspomniałem na samym początku tego odcinka, czyli zapowiedzi można powiedzieć, to jest token w trendzie DeFi, który podszedł do całej sprawy trochę inaczej. Ja bardzo długo zastanawiałem się, kiedy powstaną takie projekty, które połączą ten świat offline z tym światem on-chain, czyli z tym światem blockchainowym. I długo zastanawiałem się nad tym, jak to będzie zrobione, w jaki sposób to zostanie połączone, w jaki sposób sprawimy, że ludzie niezwiązani z kryptowalutami, którzy tak naprawdę nie chcą mieć nic wspólnego z inwestycją, spekulacją, zaczną używać DeFi jako swego rodzaju jedynego możliwego rozwiązania w danym momencie, czyli DeFi jako prawdziwe rozwiązanie problemów klienta, nie ze względu na to, że spekulacyjnie do czegoś podchodzimy, kup taniej, sprzedaj drożej, tylko produkt DeFi jako faktyczne rozwiązanie problemów klienta. Token, o którym mówię, to jest token DMM, czyli DeFi Money Market, o którym tak jest głośno w ostatnim czasie na 4chanie, że to po prostu nawet się można powiedzieć, że się żygać już tym chce, za przeproszeniem. Wchodzi się na 4chan i można się założyć, że na pewno tam coś będzie o DMM. Ja generalnie jestem bardzo sceptyczny, jeżeli chodzi w tym momencie o inwestowanie w jakiekolwiek coiny, które pojawiają się na 4chanie, Reddicie, bo to, co dzieje się w ostatnim czasie, to jest po prostu pump festival. Cokolwiek się wrzuca, to się pompuje, jest na Uniswap, się pompuje, wychodzi się razy dwa, razy trzy, ktoś dumpuje swoje coiny na całkowicie nieświadomych nowych użytkowników, więc dla mnie po prostu to jest najgorsze ścierwo, które można zrobić ludziom, którzy wchodzą w ten świat kryptowalut. Zdumpować po prostu na nieświadomego użytkownika. Jestem bardzo sceptycznie w tym momencie, podchodzę do tego. Ja uważam, że rynek powinien się przeczyścić, że to, co się dzieje, jest całkowicie niezdrowe, że te wszystkie heksy, nie heksy, hex 3, hex 2, jakieś nowe, wspaniałe coiny, które zmienią świat albo podpisują partnerstwa rzekome z jakimiś różnymi, no po prostu jeszcze raz chciałem powiedzieć, że mi się tym żygać chce, ale nie powtórzę, więc mówię, że dla mnie to po prostu jest całkowicie, całkowicie przegrzany rynek tak lokalnie, jeżeli chodzi o zarabianie. I musi się dużo zresetować. Jednak 4chan jest 4chanem, czasami się pojawia się coś wartościowego. DMM jest projektem, który łączy ten świat on-chain z tym światem można powiedzieć, blockchainowym. Problem jaki jest w tym momencie, jeżeli chodzi o DeFi, to jeżeli chcielibyśmy zaoferować takim użytkownikom niezwiązanym w ogóle z rynkiem kryptowalut lokatę, czyli żeby taki użytkownik miał sobie wybrać po prostu wypożyczenie swoich kryptowalut na Compound albo na jakimś innym, albo na AAVE, czyli na Lendzie, to tam jest jeden problem, że tak naprawdę ten interest rate, czyli to ile po prostu się dostaje, jest bardzo płynny. Czasami jednego dnia jest 3, za kilka tygodni jest 7 i to wszystko zależy od popytu na to, na pożyczanie po prostu tych coinów. Do tej pory nie było jako tako na rynku żadnego projektu, który w pewnym sensie prowadziłby produkt, który będzie zabezpieczony, który będzie po prostu oferował stałą stopę zwrotu, czyli kupuję jakiegoś coina, który oferuje stałą stopę wynagrodzenia zwrotu w USDC, w USDT, a wypłacaną po prostu gdzieś tam co kilka sekund nawet, bo tak to działa w tym trendzie DeFi, ale oprocentowane na przykład na kilka procent rocznie. Dlaczego nie było czegoś takiego? Dlatego, że kryptowaluty są bardzo płynne, że tak powiem. I w momencie, w którym jest popyt na wypożyczenie, to jakby w pewnym sensie te odsetki są wyższe. Jeżeli nie ma tego popytu, to są niższe. Więc to wszystko jest bardzo, bardzo płynne. DMM wprowadza produkty finansowe, produkty, tokeny można powiedzieć, które wypłacają stały procent w USDT, USDC i tak dalej. A ten procent jest w okolicach 6% rocznie naliczeń i polega to na tym, cały proces polega na tym, że w DMM zabezpieczeniem tych pożyczek są prawdziwe nieruchomości na przykład, nieruchomości będą za jakiś czas, ale w tym momencie z tego co widziałem to na przykład samochody, czyli ktoś w realnym świecie pod zastaw po prostu przynosi samochód i w ten sposób tworzy się, można powiedzieć, ten rynek na wypożyczających i na tych, którzy dają te pieniądze i zarabiają po prostu procent od tego. Jest to coś nowego, jest to coś ciekawego, jest to coś wspieranego przez duże nazwiska jak Team Dropper, jak Coinbase, jak Huobi. I ma to, tak naprawdę ten projekt ma wszystkie możliwe po prostu przesłanki ku temu, żeby być mocno spompowanym. Co ciekawe, jeżeli sobie wejdziemy w ich Explorer, czyli tak naprawdę sprawdzimy sobie, jakie już w tym momencie są tam zabezpieczone pożyczki, jakie tam są aktywa po prostu pozabezpieczane, to to wszystko możemy sprawdzić. Cadillaki jakieś, Chevrolety, Toyoty, które po prostu tutaj już są wypożyczone, można powiedzieć. Wygląda to naprawdę, naprawdę ciekawie, bo to jest pierwszy projekt, który może w pewnym sensie wprowadzić w ten świat DeFi osoby, którym nie do końca w ogóle zależy na tej całej spekulacji kryptowalutowej.
I to jest ciekawe i temu warto się przyglądać, jak to się rozwinie. Ja wiem, że mają w planach tutaj jeszcze nieruchomości wprowadzić. Zastanawia mnie tak i tak nie do końca do tego doszedłem jeszcze. Zastanawia mnie cały ten proces offline, który się dzieje, bo zabezpieczenie takiej pożyczki, czyli samochodów, czyli nieruchomości, no to są kwestie notarialne bardzo często, a więc staram się to jeszcze tak do końca zrozumieć, jak to działa. I w tym momencie wygenerowanych value of active asset, czyli wartość wszystkich aktywnych assetów, to jest 8 milionów ponad dolarów, 8700, więc jak na projekt na tak bardzo wczesnym etapie to jest bardzo, bardzo dużo, więc pokazuje, jakby ten produkt pokazuje w pewnym sensie, że to, co tutaj się dzieje, może być atrakcyjne na rynku. Jest nawet coś takiego, że aktywne zabezpieczenie to jest 685%, czyli te aktywa, które tu są, to są zabezpieczone w 685%, czyli tokeny wygenerowane, które wypłacają ten zysk użytkownikom, są zabezpieczone ponad w 685%, czyli ta wartość tych aktywów jest 685 razy większa niż wykreowanych tokenów, które płacą ten zysk. Więc to jest ciekawe. Ja Wam też wrzucę w komentarzach taki cały, przez który przebrnąłem, przez taki cały po prostu artykuł na Medium, który opisuje, jak to wszystko tutaj działa. Token, który się kupuje, jest w pewnym sensie takim governance token. I można powiedzieć, że DMM jest takim kopiuj wklej Compound, tylko Compound bazuje na wypożyczaniu kryptoaktywów, a DMM bazuje na wypożyczaniu prawdziwych, prawdziwych po prostu aktywów, takich namacalnych, że tak powiem. DMM ma swój token, tak jak powiedziałem, ten token jest governance, czyli jest takim tokenem zarządzającym, tokenem, który też jest DAO, jest zdecentralizowaną organizacją, która też zarabia na całym rozwoju protokołu, więc wartość utility tego coina jest bardzo duża w momencie, gdy to się będzie rozwijało. Dlaczego o tym w ogóle powiedziałem? Dlatego, że zauważyłem wielki hype. Co prawda giełda, płynność na giełdach jest fatalna, bo jest jeszcze na małych jakichś tam różnych giełdach, ale zauważyłem na to bardzo, bardzo duży hype. Też zrozumiałem w pewnym sensie, skąd to się wzięło, bo to faktycznie jest coś nowego na rynku. Takiego podejścia do DeFi jeszcze do tej pory nie było. Niektórzy mówią, że cała banda tak zwanych Link Marines, czyli ludzi, którzy inwestowali na bardzo wczesnym etapie w 4chana, już tutaj bardzo mocno się w to wpakuje i są niektóre potwierdzenia tego. W momencie, w którym to by było dodane jeszcze na innej giełdzie, to naprawdę według mnie może to złapać bardzo duży wiatr w żagle.
To, co jest super, super istotne. Dwie rzeczy, o których warto wspomnieć. Faza private sale była sprzedana gdzieś w okolicach 25 centów, w tym momencie jest 49 centów, moment tego nagrywania tego materiału. Faza public od 30 do 40 centów, gdzieś w tych granicach. Więc tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko tej fazy publicznej, tej ceny fazy publicznej. Niektórzy to kupowali za jakieś horrendalne kwoty tylko dlatego, że na Uniswapie była mała płynność i wybijali sobie po prostu ten coin w górę. Więc dużo się takich różnych rzeczy działo tylko dlatego, że był hype wokół tego. Więc wrzucam Wam to jako ciekawostkę o DMM, DMG, DMM będę pewnie mówił jeszcze za jakiś czas. Też sobie to jeszcze obserwuję, badam temat. Dla mnie to jest ciekawe, bo w końcu widzę, że znowu coś nowego. Ja lubię takie ciekawostki, jakieś nowe podejście. I co ciekawe, zaczęli też współpracować z Chainlinkiem, czyli Chainlink jako ten protokół, który łączy ten świat offline i on-chain, jest tutaj niezwykle ważny i w ten sposób chcą sprawić, żeby ten protokół jeszcze działał sprawniej, lepiej i żeby lepiej zabezpieczał tą wartość offline. Więc to Wam rzucam jako ciekawostkę. Postanowiłem o tym powiedzieć, dlatego że dużo się działo wokół DMM, DMG. To tyle. Przechodzimy do drugiego tematu. Pamiętacie, że jakiś czas temu wspomniałem tutaj na kanale o tym, że Ethereum bardzo dobrze zaczyna się skalować na tak zwanym levelu drugim, na sidechainach, na poziomie drugim, czyli nie na tym głównym łańcuchu, ale na poziomie drugim. Matic Network jest protokołem, który właśnie w ten sposób skaluje Ethereum, czyli tworzy ten poziom drugi. Lurping tak samo jest takim protokołem, który robi to samo i tych projektów zaczyna pączkować coraz, coraz więcej. Cała, można powiedzieć, ta debata wokół levelu drugiego i skalowalności Ethereum w ten sposób zaczyna przybierać niezwykle na znaczeniu. Jest jeszcze kilka innych protokołów, które też mają za zadanie to zrobić i które wejdą dopiero za jakiś czas, więc pojawia się naprawdę to skalowanie Ethereum w ten sposób stało się czymś atrakcyjnym, czymś bardzo, bardzo ciekawym. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o nowym protokole, który, może nie nowym protokole, bo to już działa jakiś czas, ale o czymś, co ostatnio miało miejsce i coś, co jest niezwykle dużym wydarzeniem też dla Ethereum. Odpalił się projekt ZK Sync. ZK Sync to jest projekt do masowej adaptacji Ethereum, tak mówią o sobie. To jest projekt, który pozwoli na przesyłanie ilości transakcyjnych większych nawet niż Visa. W tym momencie dostępne 2000 transakcji na sekundę już w tym momencie dostępne z minimalną kwotą za prowizję transakcyjną, czyli 0,01, poniżej 0,01, poniżej 1 centa. To, co jest ważne, to w tym protokole te prowizje nie rosną jakoś tak jak w Ethereum, że czasami zapłacimy 50 centów, czasami dolar, one po prostu są stałe.
Dzięki temu będzie możliwość niesamowitej tej szybkości przesyłu różnych mikropłatności, otwierania tak zwanych kanałów płatności, czyli wymiany pomiędzy jakimiś tam urządzeniami, Internet of Things i tak dalej. To wszystko będzie możliwe dzięki takim protokołom. Dlaczego mówię o ZK Sync? Dlatego, że stoi za tym niezwykle mocny team, który jest wspierany przez bardzo duże fundusze, które inwestowały w Seed. Ja długo się zastanawiałem, dlaczego, w co oni inwestowali w Seed. Pewnie dostali equity, ale nie tylko. Okazuje się, że ZK Sync już w tym momencie działa. Jakby można już z tego skorzystać. Ja każdemu z Was mogę wysłać poprzez ZK Sync na po prostu na MetaMask, mogę Wam wysłać po prostu szybkie transakcje. W kilka sekund pojawią się po prostu na waszym portfelu. Ta opłata transakcyjna w ogóle mnie nie zaboli i to już jest możliwe na po prostu mainnet Ethereum. Ja już z tego korzystałem, to działa, to funkcjonuje, to polega na tym, że łączycie swój MetaMask z ZK Sync, przesyłacie daną ilość etherów, które ma wejść w ten level drugi i na tym levelu drugim sobie wysyłacie do kogo chcecie. I ta osoba, która od Was to otrzyma, po prostu może sobie z tego levelu drugiego wrzucić na level pierwszy. Trwa to tam kilkanaście minut, żeby z levelu drugiego na level pierwszy zrobić, ale to potwierdzasz transakcję i ona po prostu skakuje na level pierwszy. Niesamowita innowacja. To, co jest niezwykle ważne jeszcze z ZK Sync, to to, że tak jak w Ethereum, żeby wysłać jakieś tokeny, potrzebujecie Ethera, to tutaj w ZK Sync płacimy za prowizję transakcyjną w danym tokenie, który wysyłamy. Coś super, super istotnego. Coś, co sprawi, że ta masowa adopcja Ethereum będzie możliwa. Coś, co jest niezwykle ważne, bo jak często Wam się zdarzyło, że chcieliście coś wysłać, nie było Etherów, nagle problem, bo trzeba Ethery wysyłać, żeby gaz, transakcję za gaz płacić. ZK Sync już tego nie ma. Wszystko oparte jest o Zero Knowledge Proof, czyli o protokół, który dziecko, można tak powiedzieć, Zcasha w pewnym sensie, Zcoina, Zcasha, czyli też prywatność w tym wszystkim. Zero Knowledge Proof jest technologią tak naprawdę rewolucyjną, która będzie wchodziła na maksową skalę do bankowości. Już wchodzi tak naprawdę. Jeżeli chodzi o tożsamość też na blockchain, to wszystko jest oparte o Zero Knowledge Proof, czyli technologia zerowego potwierdzenia, tak to można tłumaczyć. I ZK Sync jest o tyle ciekawe, że jest centralizowane w tym momencie, ale oni pójdą w kierunku decentralizacji. I moment, w którym pójdą w kierunku decentralizacji, to jest moment, w którym pojawi się coin. I powiem Wam tak, jeżeli to dalej się będzie tak rozwijało, jak się rozwija, jeżeli to będzie nadal tak proste, taki plug and play do różnych portfeli, to ZK Sync może stać się ogromnym graczem Ethereum, jeżeli chodzi o skalowalność levelu drugiego. Warto ich obserwować tylko dlatego, żeby mieć po prostu na uwadze, być po prostu w dobrym timingu w momencie, w którym oni coś ogłoszą z tokenem.
Ja uważam, że to może być naprawdę bardzo, bardzo dobry deal. Ten token będzie polegał na tym, że będzie governance w pewnym sensie, czyli też będzie wypłacał, staking będzie, czyli bardzo podobnie jak w Matic, czyli nody utrzymują sieć, jest pewien token, który wypłaca ten incentive dla ludzi, którzy utrzymują nody, więc to będzie bardzo podobnie wyglądało. To jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo ciekawe. To, co się dzieje z levelem drugim, to jakie ogromne finansowanie wpływają na projekty na level drugi i gdy sobie to analizuję, to mam jedno takie przemyślenie, z którym chciałbym Was zostawić na sam koniec. Powiem szczerze, że zaczynam się obawiać o Ethereum. I dlaczego zaczynam się obawiać o Ethereum? Dlatego, że skalowalność na levelu drugim przyspiesza niesamowicie. Dlatego, że te rozwiązania są w tym momencie tak dobre, tak bezpieczne, może niebezpieczne jeszcze, ale idą w taką stronę, że idą tak bezpieczne i tak ciekawie po prostu do tego te teamy podchodzą, że uważam, że w pewnym momencie przechodzenie w ogóle na Ethereum 2.0 nie będzie konieczne. Ja uważam, że pojawia się w tym momencie taka sytuacja, w której fundacja Ethereum postawiła już jakieś kroki, żeby wypuścić Ethereum 2.0, które będzie bardziej skalowalne i tak dalej, ale za tym idzie ogromne, ogromne ryzyko. Co w momencie, jeżeli to nie wyjdzie, co w momencie, w którym będą problemy, co w momencie wyskalowania tych wszystkich aplikacji, które stworzyły się na Ethereum 1 i przerzucenia ich na Ethereum 2, co jeżeli to nie wyjdzie? I niezwykle dużo jest zagrożeń. Tak naprawdę skalujemy, chcemy wyskalować Ethereum i idziemy w Ethereum 2.0, a na Ethereum w tym momencie na levelu drugim już się dzieją takie rzeczy, że moglibyśmy zostać na Ethereum 1.0, żeby to działało tak, jak to w tym momencie działa i Ethereum mogłoby w pewnym momencie dojść do takiego poziomu, w którym nie byłoby konieczne skalowalności levelu pierwszego. I to, co się dzieje, jest super, super ciekawe. To, co się dzieje, będzie w najbliższym czasie będzie miało ogromny wpływ na Ethereum. Ja obawiam się, że fundacja właśnie Ethereum postawiła już tyle kroków, że nawet jeżeli będą czuli, że Ethereum 2.0 nie jest za dobrym rozwiązaniem, to i tak to zrobią. Tutaj jest największe ryzyko. Ja wierzę bardzo mocno w team Vitalik i tak dalej, że sobie z tym poradzą, ale dostrzegam coraz większe ryzyko w tym, że pewne kroki zostały po prostu wykonane, nie da się już zawrócić, a gdy patrzymy za siebie, to widzimy, że to Ethereum 1.0 jednak i ta skalowalność levelu drugiego może dałoby radę tak na samym końcu. Tym Was właśnie chcę zostawić, jeżeli chodzi o ten odcinek. Widzę, że się dość sporo dzisiaj rozgadałem. Myślę, że wartościowy odcinek. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o Ethereum, o Ethereum 2.0. Co myślicie o DMM, czyli o tokenie, który łączy ten świat offline z on-chainowym. W tym momencie, tak jak zwykle, zostawiam Was z memem. Ja chciałbym Was prosić o łapkę w górę, o komentarze, bo to wszystko bardzo mocno pomaga. Powiedzcie o tym kanale osobom, które jeszcze o nim nie wiedzą, swoim znajomym, którzy chcą się Wiedzieć czegoś więcej o kryptowalutach. No i co? To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!